Witajcie. Tradycyjnie raport fiskalny dobowy, pierwszy dzień czerwca. Udało się wysłać dwadzieścia cztery przesyłki, co wygenerowało pięćset sześćdziesiąt cztery złote przychodu. Aktualny przychód to dwadzieścia jeden tysięcy trzysta sześćdziesiąt osiem złotych. Tematem dzisiejszego odcinka jest takie bardziej szczegółowe podsumowanie sprzedażowe z miesiąca maja i chciałbym przedstawić Wam takie małe plany, co planuję w czerwcu. Przez cały maj wysłałem osiemset pięćdziesiąt trzy przesyłki, czyli średnio trzydzieści przesyłek dziennie. Jak widzicie teraz, e, jakość mojej sprzedaży aktualna. Ty na tle innych sprzedawców, tylko dwa procent sprzedawców na Allegro radzi sobie lepiej od Ciebie. Twój poziom jakości sprzedaży siedemset trzydzieści jeden punktów na tysiąc. Aktualnie przez kolejny miesiąc jestem znowuż super sprzedawcą, no bo jakby mogło być inaczej. Teraz widzicie wykres jednej, mm, podkategorii, w której się obracam i w, którą, w której chciałbym być na pierwszym miejscu. Aktualnie za miesiąc maj jestem na czwartym miejscu, osiągnąłem tam około sześć tysięcy złotych przychodu z siedemdziesięciu dwóch tysięcy, to nawet nie jest dziesięć procent. W czerwcu planuję tutaj być na drugim miejscu. Zrobię wszystko, żeby być na drugim miejscu, bo pierwszego miejsca myślę, że jeszcze nie uda mi się osiągnąć, ale drugie miejsce jest w moim zasięgu. Teraz widzicie wykres pod takiej kategorii, gdzie praktycznie zawsze byłem na pierwszym miejscu. Rządzę tam, można powiedzieć, od września. Sprzedaję najlepiej i praktycznie nikt nie dorastał mi do pięt. A w międzyczasie, jak brakowało mi towaru, ktoś tutaj się scwanił i ten drugi wykresik, który widzicie jest prawie na równo ze mną, to jest ktoś zupełnie nowy. Tego gościa tu prze-, wcześniej w ogóle nie było. A teraz, no, jak widzicie, wspiął się na, <laughs> na wyżyny i skradł mi moją lwią część rynku. Ten cały jego wykres, jakiś czas temu jeszcze, to był mój wykres i jego połączony to, to byłem ja. A cała reszta była taka malutka. A teraz jesteśmy na równo. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie na koniec tego miesiąca. Podjąłem z tym gościem, z tym sprzedawcą walkę cenową. <laughs> Jak ja obniżam cenę, to i on obniża. Jak on obniża, to i ja obniżam. Obserwuję praktycznie wszystkie jego aukcje. On pewnie też moje obserwuje, bo reakcje są naprawdę... Jak jest jakaś zmiana, jak coś się dzieje, to od razu jeden reaguje i drugi reaguje, także jesteśmy, mamy na pieńku, idzie ostra wymiana. Teraz widzicie kategorię, w którym jestem mm, takim malutkim, absolutnie takim malutkim szaraczkiem. Nie widać mnie praktycznie. Cała branża w maju była warta sto siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Ja tutaj jestem na jakimś Poza top dziesięć. W tym miesiącu będę robił zamówienia. Myślę, że uda się zamówić za dziesięć tysięcy złotych towaru i będę zamawiał wszystko z tej kategorii. Czyli wszystko to, co mają ci sprzedawcy, co są przede mną, przeanalizuję ich wszystkie aukcje i posprowadzam to, co oni mają i zacznę to wszystko sprzedawać, żeby w tej kategorii też rządzić. Na pewno w czerwcu mi się nie uda jeszcze osiągnąć super tutaj wyników, ale będę się piął, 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 bo to jest moja branża. Postanowiłem sobie, że to jest moja branża, tą branżę opanuję, tą branżę będę rozwijał i w tej branży będę specjalistą. Taki jest plan na czerwiec. I kolejne zamówienia z Chin będą właśnie robione pod tą branżę.